Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem przyjrzymy się takiemu autku e, Toyota Yaris z dwa tysiące trzeciego roku, benzyna jeden zero. Biały, bo pofirmowy. No, nie wyprodukowany już nie w Japonii, a we Francji, więc blacharsko już troszkę jest gorzej. No i mamy wnętrze. No, bardzo duża ilość schowków, bardzo praktyczne wnętrze. No, nie ma klimatyzacji, jest taki mały komputerek, e, pokazuje na przykład średnie spalanie. No i ten licznik taki w oddali, e, całkiem fajny. No już w następnych generacjach Yarisa od tego odeszli. E, tu jest też bardzo fajna rzecz, przesuwna tylna kanapa. Można powiększyć bagażnik. No i przejedźmy się. No trochę sprzęgło skrzypi. No przepraszam za takie gazowanie, ale zawsze spróbuję sprawdzić zrywność i przyspieszenie danego samochodu. Oczywiście nigdy nie daję ga-, pełnego gazu, to znaczy nie wchodzę na czerwone pole. Na przykład obserwuję wskazówkę temperatury, żeby nie, nie przegrzać samochodu. Też nie piłuję na zimnym. Ogólnie to też chciałem pokazać, że po prostu tutaj mimo małego w sumie silnika jeden zero, ale jest cztery cylindry, e, sześćdziesiąt osiem koni, potrafi bardzo sprawnie przyspieszać i najbardziej na miasto się nadaje, nie jest się jakimś tam zawali drogą, a nawet na lekką trasę, chociaż już powyżej, e, stu dwudziestu raczej nie polecam jechać takim samochodem.
Ogólnie bardzo dobry samochód za nieduże pieniądze można kupić. Trzeba tylko obserwować stan blacharski, bo no tutaj niestety bywa problem. Ale mechanicznie bardzo dobre samochody, raczej nie zawiedzie się człowiek na, na nich. Zawsze odpali i dojedzie na miejsce. To jest akurat taka wersja bez jakichś tam bajerów, bo nawet nie ma wspomagania, także w niektórych momentach trzeba się trochę namęczyć przy parkowaniu. No nic, obejrzyjcie sobie, jak się jeździ po mieście, a pod koniec będzie jeszcze fragment poza miastem i wieczorem.
Ogólnie podsumowując, no mówię, fajny samochód na miasto, mało pali, mi wychodziło średnie spalanie sześć i jeden. Trwały samochód ogólnie, dosyć niedrogie części są też do niego w razie jakby coś się zepsuło. No i zaskakująco dobrze przyspiesza. I powiedziałbym, że w zasadzie jego wady to jest tylko tak, są tylko takie, że jest po prostu dosyć mały, także rodzina, nie wiem, cztero-pięcioosobowa raczej się tu nie zmieści. Blacharsko, no zabezpieczenie antykorozyjne tutaj niestety jest na nie, nie za wysokim poziomie. No i jeszcze na koniec taki fragment poza miastem. No te świerszcze to po prostu niedomknięta szyba. A ja już kończę i zapraszam na inne moje filmy. Cześć.